Nie, ja nie mam psa, ja mam kota, który zmutował. Ale tak to zawsze jest, jak duży jest gracz, to wtedy się strasznie długo wczytuje. <clears throat> No i kolejna gra przed nami. Po prawej stronie mamy Selecta, po lewej stronie mamy Grubby'ego, więc Entomb Valley. Czy tu jest tylko cross position? Nie jestem tego pewny. jeden jeden, jeszcze osiem map przed nami, minimum osiem map. siedem map jest już gotowy, jest chyba ustalonych z góry. Jeżeli się nie mylę, ostatnie trzy mapy to już jest weto graczy, chyba ten, który wygrywa, jest w lepszej sytuacji, wybiera, odrzuca pierwszy mapę z map poola, więc niektóre mapy mogą się nam chyba tutaj powtórzyć, jeżeli się nie mylę. Terran kontra Protoss, Entomb Valley, jak już powiedziałem, no cóż tutaj ciekawego możemy mieć? Mapa ogólnie dobra dla Terrana, jeżeli chodzi o dropy, fajnie może harasować zarówno Naturala, to jest jeden z, jeden z nielicznych map, gdzie Natural może być bardzo łatwo harasowany przez Terrana, oczywiście wlotem z lewej strony tutaj może wypakować się, zaatakować, jak coś szybko się zebrać i uciekać. Tutaj pamiętajmy, że Blinkstalkery mogą ładnie bronić, no ale do tego wszystkiego jest jeszcze oczywiście ekspansja trzecia, którą też można fajnie zharasować. Ogólnie no mapa uważana za dosyć dosyć taką no nie tyle zbalansowaną, co na pewno większość graczy nie odrzuca jej, jeżeli chodzi o ladera. Zergi za nią czasami średnio przepadają, z tego względu, że obrona trzeciej bazy może być we wczesnych fazach dosyć trudna przez wszystko związane z tymi kamieniami, jednak jeżeli już dochodzi do mid-game, kamienie padają, no to trzecią bazę nie najciężej jest oczywiście obronić. Bardzo ważne jest to, żeby zająć Zelnagę na środku, dzięki temu widać ładnie, pięknie środek mapy, do tego wszystkiego potem rozstawić po jednej jednostce na boku i dołem żadna armia nie przejdzie niezauważona. Zobaczmy, Select sprawdza, więc tutaj nie by, innymi słowy, tutaj była możliwość, nie były cross position, nie było zablokowane. No i już się oczywiście Grubby nie dostanie do bazy.
Co on tutaj sprawdza? Czy nie ma jakichś baraków ukrytych na przykład? Ale chyba podejrzewa, że tu jest przeciwnik. No i pięknie schował się już w tym momencie. Natomiast co mamy u Grubby'ego? Zobaczmy, jest jeden gate, jest Cybernetic Core, trzy proby oczywiście od razu do gazu poszły. Nie mamy kolejnego gejzera przejmowanego. No co tutaj nam ten Protoss pokaże w dniu dzisiejszym. Pierwszy mecz strasznie mi się podobał i ta agresja pierwszymi probami to było coś bardzo miłego moim zdaniem, czego zbyt, czego się normalnie nie widuje. Było to ryzykowne, no ale Grubby jest znany z tego, że lubi właśnie takie dziwne akcje czasami odstawić. Zaczyna tym razem od Stalkera, nie od Zelota jak w pierwszym meczu, w drugim meczu też był w sumie. A nie, jest Zelot, przepraszam was najmocniej. Zelot był, schował się. One Gate Expand ze strony Grubby'ego. Czy nie? Gdzież on się wycofał? Czyżby coś jednak kombinował? Czyżby chciał udawać, że będzie ekspansja, a jednak będzie myślał, że tutaj przeciwnika zaatakować? Schował probę i to jest chyba główny powód, dla którego udaje, więc trzy gate'y stoją, przeciwnik nie zeskautował, myślał, że ekspansja będzie w drodze, więc trzy gate'y, czy będzie ten czwarty gate? Jeszcze tutaj Select nie sprawdza, jeżeli uda się Grubby'emu odstawić tego proxy pylona, no to Select przed snem będzie zawsze sprawdzał pod łóżkiem, czy jakiś pylon go nie nawiedził, tak jak to robi T L O. Kiedy myślałem, że padnę ze śmiechu, jak to kiedyś przeczytałem, że przez tego pylona będzie się budził w nocy i sprawdzał, czy pod łóżkiem się nie schował. No ale dobra, czekamy tutaj jeszcze chwilę. Jest, jest pylon ukryty, świetnie, trzy gate'y, tylko czwartego na razie nie widać. Ta armia chyba jednak mogłaby już podejść troszeczkę bliżej, to jest bardzo ryzykowny moment, bo jeżeli zostanie odkryty proxy pylon, cały ten plan Grubby'ego no, do niczego się już nie będzie nadawał. Więc to jest bardzo ważne, skończył się robić pylon, ekspansji nie ma, to jest all-in ze strony Grubby'ego chyba tak naprawdę i wzywamy stalkery, oj tutaj pięknie, to będziemy mógł, będzie mógł atakować ekspansję bez żadnych najmniejszych problemów, przeciwnik jeżeli spróbuje wyjść, nie da rady i teraz tylko wyjść, zobaczyć, jest coś, no dobra, no to wpadamy sobie teraz i coś trzeba zaatakować, no właśnie, jak dal, co dalej Select wykombinuje? Obydwa bunkry mogą być tutaj zniszczone. Wydobycie oczywiście jest przyblokowane. Czy da radę to zakończyć w tym momencie Grubby? Czy też będzie w wielkich tarapatach? No i widzimy podwójny orbital, nowy budowany, potrójny nawet będzie. Co by tutaj dalej robić? Tak naprawdę Select jest teraz w nie najgorszej sytuacji, gdyż ma oczywiście orbitale, muły będzie wzywał. Niedługo będzie miał na tyle dużą armię, że będzie mógł się pozbyć tego, co posiada Grubby. Grubby dopiero w tym momencie stawia ekspansję, więc nie najlepsza sytuacja dla Grubby'ego. Nic tutaj nie zrobił przeciwnikowi, żadnej krzywdy. Jeżeli chyba chodzi o ilość harvesterów, zabił teraz dwójkę, no ale teraz jeden padł chyba, jeśli się nie mylę.
No właśnie, zniszczyć i uciekamy. E, I tak poganiać się, czy da radę wejść do środka, czy będzie w ogóle próbował wchodzić do środka, to jest dobre pytanie. E, Zobaczmy ilość, ilość dwanaście marinesów, sześć stalkerów, trzydzieści probek, e, część armii z przodu będzie chyba jednak próbował atakować za chwilę tutaj Grubby. No i w tym momencie przede wszystkim padają S C V i teraz tylko zniszczyć bunkier, wycofać się tutaj z drugiej strony atakować, żeby dwa bunkry na raz nie atakowały i jeden bunkier został zniszczony, teraz droga wolna, wbija się do środka Grubby, czy da ra-, próbuje teraz rozwalić się, zeloty z przodu będą, aby zniszczyć, żeby tutaj przyjąć na siebie główne uderzenie, ledwo się trzymają jeszcze stalkery, ale pięknie zeloty tutaj bardzo pomogły, no i po raz Grubby sobie jakoś tutaj jeszcze radzi. Co jest ważne, będzie mógł ten kolejny bunkier atakować także bunkier trzymany z tyłu, nic tutaj nie poradzi. S C V-ki na razie na patrolowaniu nie mogą nic zrobić. Muły oczywiście pomagają. E, jakoś się tu jeszcze utrzymać. No i teraz próba, spróbuje się tutaj zniszczyć. Oj, pierwszy maruder się już pojawił. E, no i teraz S C V-ki będą atakowane i Grubby się wycofa. Nie mógł tutaj kontynuować dalej tej walki. Parę harvesterów padło na szczęście dla Grubbiego, ale pamiętajmy, w tym momencie Select jest z przodu zabezpieczony i ma dwa orbitale, które może gdzieś tutaj rozłożyć bez większych problemów. Do tego muły, jak już mówiłem, będą robiły swoje. Jest jedenaście harvesterów do przodu Select, no ale jak już powiedziałem, orbital do przodu, więc muły do przodu i produkcja S C V też swoje zrobi. No zobaczmy więc, jak wygląda armia, dokładnie to samo. Czy Grubby po raz pierwszy w dniu dzisiejszym e, zaczyna od kolosów. E, w poprzednich grach próbował w High Templary przejść, teraz jednak będą już kolosy. Myślę, że to jest dosyć bezpieczne, jeżeli chodzi o to, że Select może podejrzewać, że przeciwnik pójdzie znowu w High Templary, chociaż tak naprawdę wszystko, co musi zrobić Select, to rzucić jeden skan i będzie doskonale wiedział, czym się tutaj zajmować. Kolosy o tyle mogą być dobre, jeżeli będzie chciał Grubby wcześniej zaatakować, dzięki temu na odległość będzie mógł zniszczyć bunkry, ale to tylko jeżeli będzie myślał o wczesnej agresji. Do tego wszystkiego oczywiście obserwer tutaj bardzo ważny, więc myślę, że Grubby wiedział, że może nie mieć czasu na High Templary. Gate ustawione w takim dosyć ciekawym miejscu, z tego względu, że raz, ciężko tutaj będzie drop władować akurat w tym miejscu, a do tego wszystkiego nie, nie przeszkadzają w przemieszczaniu się. Na Antis Na Entombed Valley, no właśnie te bazy są dosyć małe i w late game mogą tutaj być problemy, oczywiście jak już powiedziałem, z przemieszczaniem się po bazie. To jest o tyle niebezpieczne, jeżeli będzie jakiś drop gotowy. Proxy Pylon ze strony Grubbiego i jeszcze chce się tutaj wbić, zobaczyć, co się dzieje. Mógłby jednak zeskautować tą ekspansję, zjechać ciut niżej. O właśnie teraz e, zobaczył, że jest ekspansja.
Pylon już gotowy, kolejny jest w drodze. No i teraz może być trochę ciekawe, że jest już Kolosek z Termalem, za chwilę będzie, więc Force Fieldy świetnie mogą złapać tą armię, ależ pięknie się teraz Grubby ustawił, ale uwaga, ten atak może być niebezpieczny. Chce wymusz tej i pięknie teraz atakuje bunkier, za chwilę zostanie zniszczony. Uwaga, co dalej to będzie wyglądało? Kolejny bunkier, będzie próba jego zniszczenia, nie wycofuje się. I gdzie są S proby? Nie ma probek. Probki się schowały do środka, zapakował je. Część mógł na pewno z, z częścią to zrobić. Czy da radę zniszczyć orbitala? Chyba jednak nie zdąży. W międzyczasie Select gotowy już z kontratakiem leci.
Base is under attack.
No i utrzymał się tutaj orbital, ale jeden, dwa kolosy. To może być niebezpieczne dla Selecta. Wylatuje jednym mediwakiem, jeżeli tutaj Grubby to zauważy i przechwyci, może zauważyć dzięki temu Nexusowi, ale już bitwa się szykuje. Kolosy z przodu się trzymają, nie ma żadnych wikingów, nie ma więc możliwości bronienia się tutaj. O, dwa wikingi się dopiero pojawiły troszeczkę późno, naprzód przechodzą stalkery do obrony. Teraz znowu Select zamknięty, tutaj Grubby nie pozwala nic zrobić, no i właśnie drop, drop się szykuje. Jeżeli go Grubby nie zauważy, będzie w wielkich tarapatach, bo może stracić, może stracić Robotic Bay. Forge akurat chyba upgrade powinien się zrobić, baza może być przyblokowana. No i już widzi to Grubby doskonale, co się dzieje, jednak w międzyczasie próbuje tutaj walczyć, czy się wycofa. Nie zwarpował żadnej armii, nie zauważył, są już stalkery. Przegonił przeciwnika, ale teraz Select może w innym miejscu to wyładować i poharasować oczywiście Nexusa. Zniszczy tego chyba, no nie wiem, zobaczymy. Jest Impact, zobaczmy, co padnie. Na razie pada pylon, żeby tej nowe jednostki nie mogły być zwarpowane. Pytanie jest takie, że zostanie zdjęty ten drop, raczej tak, no i nic, nic nie zrobi. Blink, brak, jeszcze brak, tak mało. Oj, te jeden zabrali jednak chłopaka. <laughs> Widzimy te proxy pylony ze strony Grubbiego porozstawiane po całej mapie, blisko bazy przeciwnika. Czy Select wie o tym? Nie ma najmniejszego pojęcia, co się tutaj chowa. sześćdziesiąt do czterdziestu ośmiu. Pierwsze wikingi już się zbierają. Marines, Marudery, ta armia nie jest zbyt potężna w tym momencie jeszcze. A tutaj widzimy oczywiście, no, karetka leczy wszystko, co ma być. Była dziewiątka schowana chyba tak. Jeszcze byłoby dobrze gateway otworzyć. Zobaczmy, jak tam, ile forge'y, na ilu forge'ach jest drugi w drodze, plus dwa do obrony, natomiast u Selecta jeden jeden dwa dwa w drodze. No potrzebuje Grubby tego drugiego forge'a, żeby przejść do tego late game z upgrade'ami na równi z Terranem. Bez tego sytuacja nie będzie wyglądała zbyt dobrze. Ma, no widzimy jeden zero na razie, będzie dwa zero.
Potrzebne jest coś do ataku, potrzebny jest ten upgrade, w szczególności dla kolosów, aby ten Extended Thermal Lens był jeszcze mocniejszy. A co my tutaj mamy? A tutaj mamy obserwera, który zauważy, zobaczmy. I za chwilę będziemy wszystko wiedzieć, zauważył idealnie, więc jest możliwość zwarpowania, jest High Templar, łup! Aj, to musiało boleć. No ale niestety High Templar zostanie za chwilę zabity, czy ucieknie. Próbuje uciec, jest, uciekł chłopak. Jedna jednostka zabita, ale tak naprawdę przyczynił się do śmierci całej, em, całego pułku. E, bardzo dobry timing, pięknie ustawiony tutaj naprawdę obserwer. Drop nie dał rady przelecieć. E, mamy trzy, sześć wikingi. sześć wikingów, e, mało tych, e, mało mediwaków tak naprawdę. Ciężko będzie tutaj robić non-stop. No oj, teraz blink, pięknie, jeden blink, udało się zdjąć jednego wikinga, trochę tego jednak za mało. Gdzie są High Templary? No właśnie, kolejne są już w drodze, to są dosyć wolne jednostki, jeszcze tutaj blink pozwala uciec, ale z tego co widzę, nie ma w drodze ghostów i nie ma też chyba Ghost Academy wybudowanego, nie jest, przepraszam, jest Mobius Reactor, więc za pierwsze ghosty niedługo zobaczymy, tylko czy one będą na czas, bo tutaj się Grubby już szykuje, zabezpiecza bazę, to byłby dobry moment, aby spróbować zaatakować przeciwnika. Obserwer wszystko tutaj pokazuje, dwa obserwery nawet podążają za tą armią. Gdyby w tym momencie zaatakował właśnie z dwóch stron, jak tutaj się chyba zbiera, i dał radę stormy rzucić, byłby w świetnej sytuacji. Scan tutaj pozwolił przegonić. No i teraz widzimy, że wycofuje się Select, straci jeszcze faktorkę, cztery ghosty są w drodze, ale jeszcze nie wyskoczyły. To jest idealny moment dla Grubby'ego, żeby zaatakować, jeżeli ruszy teraz, jeżeli zniszczy to i mamy dropa ze strony Grubby'ego. Pięknie, trzydzieści cztery harvestery łącznie zabite i teraz jest polowanie na tych wikingów. Za jednym Warpizmem Psionic Storm był tutaj rzucony, dlatego tyle tych jednostek zostało zabitych, do tego zeloty zrobiło oczywiście swoje. No i Grubby znowu się wbija do bazy przeciwnika. Ghosty jednak już wyskoczyły, idealny timing na tych ghostach, bo E M P będzie bardzo ważny, ale jest drugi drop, tym razem jest drop ze strony Selecta, tutaj ledwo to się utrzymuje ten Medivac, jeszcze Stalkery się pojawiają, no i teraz odpowiedź Selecta. Proby gdzieś, gdzieś tam wróciły do wydobywania, no niestety wszystko zostanie zabite. Select pięknie jednym dropem odciągnął armię przeciwnika, ale już chyba zeloty to wyczyszczą. Upgrade dwa dwa to jest trzy jeden, Ghosty już czekają, jeden, jedno dobre E M P jest tylko tutaj naprawdę potrzebne, żeby pozbyć się High Templarów. A co dopiero powiedziawszy o czwórce, z przodu idą dwa mocniejsze, oj, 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 zaraz będzie strata, nie zauważył tego feedback. No i jeden ghost, tutaj wielka strata dla Grubby'ego tak naprawdę.
Bo dwa High Templary zostały zniszczone, Guardian Shield, Force Field, Grubby rzucił to już do obrony. Dwa, pe-, dwa High Templary z pełną ilością energii zostały właśnie zniszczone, za co? Za dwa Ghosty chyba nieopłacalne dla Grubby'ego, chociaż pamiętajmy, on już jest pod limitem, jednak ten limit nie jest aż tak potężny, za chwilę będzie jednak trzy dwa, wtedy to będzie idealny moment, żeby walczyć. Tu jest dwa dwa, z przodu były, no i teraz zbita ta cała armia, blink na bok, czy jest jakiś storm? Chyba E M P było rzucone, nie ma stormu, gdzie jest storm? Potrzebny jest storm, jeden został rzucony z lot, teraz próbują przez loty, nie mają speedu, dopiero za chwilę będą gotowe. Będzie gotowy speed i będą mogły podbiec, strasznie długo to trwało, bez a i jakby ten speed był, sytuacja mogłaby wyglądać troszeczkę bardzo inaczej. Grubby zaatakował dosłownie za te dziesięć sekund za wcześnie. Tej armii widzimy trochę lekko podzielona. No i tu jest też ten problem z Planetary Fortress. Fajny taki Sowing Storm rzucony, że przeciwnik nie mógł podejść, ale ten to już był piękny, chyba się Select zagapił. No pozwolił się, op-, opala się w tych stormach jeden za drugi. Stormy nie były jakieś wyśmienite, ale wielki fail ze strony jeszcze jeden Selecta. Drogie dzieci, nie róbcie tego w domu. Jeżeli jest burza, nie wchodźcie w nią, bo to naprawdę nic nie da. A w międzyczasie mamy drop ze strony Grubby'ego, więc już wiemy, dlaczego on nie, Select nie zauważył, co się tutaj dzieje. Więc pięćdziesiąt jeden harvesterów aż zabitych. Piękny był ten drop, ładnie to zostało rozegrane. Jeszcze muły rzucają się do boju i ucieka na speedzie. Tutaj e, widzieliśmy, że był speed. Upgrade prędkości dla Warp Prisma, no ale nie wiem, czy pozbiera się po takim uderzeniu. Select stracił ekspansję jedną, stracił olbrzymią ilość S C V-ek. Tutaj trochę został też przyblokowany, jeżeli chodzi o supply. Musi budować nowe supply depot i jeszcze prędkość dla upgrade speedu jest w drodze dla obserwerów. No Grubby ma nadwyżki lekkie, więc może coś tam, no w sumie nie są nadwyżki, nie wiem, czy jest w sumie dobry pomysł w tym momencie. Owszem, będzie szybciej to wszystko przechodziło, ale mimo wszystko chyba lepiej, nie wiem, czy nie byłoby lepiej na coś innego wydać te minerały w tym momencie. Jeszcze limitu nie ma. Chcę pilnować lepiej tą armię, no proszę bardzo. Zobaczymy. trzy dwa w drodze, a tutaj już trzy dwa jeden. No i dobra. Zeloty, Archony, cała ta armia się zbiera, już się szykuje, sto dziesięć do stu zbiera się. Ile jest, ile jest tej ghostów? osiem, to wystarczy, żeby całą tą armię Z tej armii zrobić wielki, wielką krzywdę do tyłu. Tu jest dużo energii, tu naprawdę trzeba uważać. Chyba Grubby nie chce atakować, on chce tutaj pokrążyć trochę z przeciwnikiem, nie pozwolić mu przejąć tej kolejnej ekspansji i dzięki temu, o proszę bardzo, podwójny dropik, Grubby to zauważy. Oj, oj, minimalnie zabrakło i by zauważył, aj, ale dobra, w tym miejscu przynajmniej to wszystko odkryje, więc nie będzie jeszcze tak tragicznie. To jest baza na uboczu, dużo harwesterów nie ma, są niby dwa fotokanony, jakiś zelot się nawet tutaj znalazł, obserwer z dużą prędkością przelatuje. Eee, zapraszam na ten dropik, no właśnie, jest drop. Dwa High Templary, żeby pozbyć się tej energii i był podwójny feedback i od razu Archon. E, więc zaraz tu armia powinna się pojawić, zeloty już się zbierają, nie ma zbyt możliwości tej leczenia za bardzo, chociaż już energia się odnawia, za chwilę Nexus zostanie zniszczony, a w tym czasie e, jeden Storm, padają wszystkie wikingi, więc Kolos powinien czuć się bezpiecznie i jeszcze mieliśmy feedback na Medivacu. Selecty, oj, to jest niebezpieczna sytuacja, E M P rzucone na armię, na całą, na część. Chyba nie wiem, czy Select trochę nie przesadził z tym E M P, gdzie jest Storm, był feedback, jeden, drugi Storm, bardzo ładne, kolejny, jeszcze jeden Storm, to jest potrzebny bezpośrednio, padł Storm, padł High Templar, ale tutaj musi uważać, Grubby nie może pod to przejść, bo przeciwnik jest w idealnym miejscu. Storm, że tak się wyrażę, do obrony, przeciwnik go nie goni, wycofuje się, ale widzimy cały czas, Grubby napiera, cały czas nie daje odpocząć e, Terranowi. Tylko dwa wikingi, nowe kolosy by się tutaj przydały, jest kolos w drodze, tarcza plus dwa również, Archony i jest, i M, są te ghosty sklołkowane, e, gonią przodem, żeby rzucić, gdzie jest obserwer. Teraz obserwer jest bardzo ważny, gdyby tutaj był na tym wszystkim po feedbacku i po zabawie by było. High Templary czekają na przechwycenie tej armii. E, proszę bardzo, jeszcze będziemy mieli jeden drop. Oj, to może bardzo być niebezpieczne. Bardzo mi się podobają te dropy z Warp Prismem na upgrade'zie. I tutaj, gdyby w tym momencie podleciał, gdyby to zobaczył Grubby, do góry, do góry, do góry, tu lecisz, szefie! E, na razie nic. E, no na razie zniszczę tylko piękny Psionic Storm z boku. E, idealnie rozegrany atak i ucieczka, atak i ucieczka w tej z powrotem. Nie chce walczyć z tą armią. E, czy jest bardziej mobilny? Za chwilę straci kolosa, już równie dobrze mógł go zostawić, e, ale Warp Prism już się zbiera, już szykuje. E, myślę, że za chwilę będzie tutaj oczywiście drop, mógłby spróbować. E, no będzie dropował jednak w innym miejscu, poczekał chwilę, kiedy ta armia ruszy. Myślę, że Grubby spróbuje zaatakować. E, dwa stormy rzucone, pięknie. Jeszcze po jednym stormie i Archon w drodze, podzielona armia Selecta, nie daje mu odpocząć Grubby do tyłu, Blink oczywiście, żeby tutaj zeloty walczyły. E M P powoli się kończy tym ghostom, ale stormy, które rzuca Grubby, bardzo mi się podoba, on z drugiej strony zawsze jest w stanie bokiem podejść i rzucić, sto, rzucić Rzucić te stormy. E, Select no musi tutaj uważać na to, stracił e, dosyć e, dużo, no ale jak już powiedziałem, mi się bardzo podoba styl Grubby'ego. E, po prostu podejść, zaatakować partyzantka, zniszczyć, uciec, zniszczyć, uciec. Yy, I teraz czy da radę? No i M P, no nie było jedno, tam raptem drugie. I znowu te stormy śmiesznie rzucone, i w które wpada e, Select. Grubby, jakby widział, co się dzieje tam z przodu, i rzuca jeszcze jakiś storm, zawsze by się przydało. Schował, ależ pięknie teraz Ghost zostaną złapane i Sensor Tower również, a tu mamy drop, leci Medivac, leci Medivac, leci, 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 złapać go by się przydało, nie złapał go. W międzyczasie trwa walka na środku, tu już nie ma możliwości żadnego stimpaka, nie ma możliwości wyleczenia tego wszystkiego. Ta armia się już ledwo trzyma na czerwono. Jeden storm i jest G G. Aj, miałem nadzieję na ten jeden storm.